Dziś przeprowadzam terapię z Tomkiem. Jest to, będzie to terapia na odległość, regulacja pola energii i sprawdzenie, cóż takiego znajduje się w polu, że Tomek ma osłabienie pracy serca. Jest to jakieś, jakieś kołatanie czy, czy coś, coś tam takiego jest. Będziemy próbowali dzisiaj dojść, co takiego, dlaczego to coś takiego u niego jest. Ale sprawdzimy całe pole energii, czyli poprawną, poprawne funkcjonowanie wszystkich czakramów i wszystkich organów i to, to będziemy dzisiaj chcieli sprawdzić. Czyli w tym momencie jestem już połączony i sprawdzam, wahadło pozwala mi wejść w pole energetyczne, jesteśmy w bezpośrednim kontakcie i w tym momencie sprawdzam sobie stan radiestezyjny, jakim kolorem radiestezyjnym promieniuje aura. I tu już wahadło mi przechodzi w ruchy oscylacyjne na kolor czerwony. Kolor czerwony to jest taki kolor dość negatywny. Czyli <clears throat> jeśli wydarzyło nam się coś w życiu, jakiś spór, kłótnia, jakieś, jakieś nieprzyjemne rzeczy, oczywiście ja nie jestem jasnowidzem, żeby, żeby konkretnie powiedzieć, cóż takiego mogło się wydarzyć, ale jakiś wpływ na osłabienie aury miał miejsce w przeciągu całego życia. Czy to była kłótnia, czy to było jakieś roszczenia, czy to ktoś coś ode mnie chce, to, to może wszędzie się zdarzyć. To może być praca, to może być rodzina, to może być cokolwiek. I w tym momencie, jeśli mamy już osłabiony kolor aury, to w tym momencie jakiekolwiek osłabienia chorobowe i tak dalej, to, to już jest tylko kwestia czasu. Dobrze, przejdźmy sobie na pytanie następne. I ile energii w tym momencie jest u Tomka? Jaki stan energetyczny? Czyli stan energetyczny to jest takie siedemdziesiąt dziewięć procent, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć procent. No, jest to osłabienie, ale no, no bez dramatów, nie? Bo jeśli mamy, powiedzmy sobie, poniżej pięćdziesiąt procent, to w tym momencie możemy powiedzieć sobie, no to, to już trochę jest poważnie. A tutaj się, takie siedemdziesiąt dziewięć procent to taki jest, no dla mnie stan, to jest no, coś takiego, jakbyśmy samochodem kupili od nowości i nigdy nie robili przeglądu, nie? To, to, to tak lekko może się osłabiać, albo inaczej, jeśli podeszlibyśmy do, coś, do czegoś takiego, że każdy w nas ma taką wbudowaną baterię, no to tych kresek, powiedzmy sobie, z wiekiem jest coraz mniej, ale robiąc tego rodzaju terapię, podwyższamy swój stan energii i dostajemy kilka takich kreseczek dodatkowych, nie? Czyli po takiego rodzaju terapii, nie? Dobrze, w tym momencie ja mam zaznaczony pierwszy odczyt i od czego my zaczynamy w takim przypadku?
Czyli musimy najpierw pozbawić się tego negatywnego czerwego, czerwonego koloru aury i to wykonam takim zestawem kamertonów. To są kamertony z mosiądzu, Energia jeden, to są kamertony na oczyszczenie stanu aury. I tu aktywuję kamerton jeden o kamerton dwa i takie ruchy będą oczyszczające najpierw, żeby się tego negatywnego koloru pozbyć. I teraz zastosuję taki sam zestaw, te same częstotliwości, ale z metalu innego, to jest metal y, aluminium. To jest bardziej takie głośniejsze i donośniejsze. I te zestawy mają na celu y, rozbić y, wszelkie negatywne wibracje, które tam w polu energii się znalazły. I tu jeszcze użyję ka- dwóch kamertonów. To jest kamerton Candida i Herpes, ale mają też bardzo wysokie dźwięki i one sobie poradzą y, z każdym takim negatywnym zabarwieniem aury. Dobrze, w tym momencie przeprowadzam regulację energii i teraz będę sobie tutaj to wszystko oczywiście notował, z czym my mamy tu do czynienia. Oczywiście yy, nie robię tego, żeby kogoś straszyć, yy, tylko yy, od razu yy, mamy odczyt, czyli mamy test energii i od razu regulację. I połączenie czakram podstawy. Tutaj on jest przyblokowany, czyli za mało energii będzie pewnie płynęło na sześć kolejnych organów, które teraz w kolejności sprawdzam. Czyli teraz y, reguluję, czyli wydałem do wahadła polecenie y, wyreguluj stan energii na podstawie, na czakramie podstawy i wahadło wykonuje ruchy, a za tym wahadłem y, podąża oczywiście y, ruch energii na czakramie. Dobrze, tutaj sobie zaznaczam. Następnie czakram podstawy zasila y, nadnercza i tutaj mamy też ruchy osłabione, czyli taka y, ocena polska trójka, o, powiedzmy sobie tak. Czyli no, y, powiedzmy sobie stres, mamy stres, mamy zmartwienia, mamy i to, i to, no co, coś, coś w tym kierunku. W tym momencie mogę jeszcze ręką dokładnie oczyścić stan energii na nadnerczach i postawić rękę. Druga ręka stawiam zawsze do góry, tak żeby służyła jako antena, yy, po prostu, żeby nie przekazywał energii od siebie, tylko transformował, pobierał i przesyłał ją po prostu dalej. Jak w ogóle wygląda to? No po prostu y, praca na fantomie. No, ym, fantom jest dosyć precyzyjny, czyli mamy tu takiego człowieka leżącego sobie na, y, u mnie na łóżku y, terapeutycznym. No ja po, po prostu podchodzę do tego w ten sposób, jeśli mam bezpośredni kontakt telefoniczny z daną osobą, to jesteśmy w bezpośrednim kontakcie, mamy tylko odległość.
Ale pracuje tak, jakby dana osoba znajdowała się tutaj. Następnie jelito grube, promieniowanie jest w porządku. Tu zaznaczam sobie jeszcze ruchy energii na nadnerczach. Następnie krew. Tutaj mamy też osłabienie na krwi, regul-, reguluję od razu. I takimi ruchami z dołu do góry yy, po prostu prowadzę kamerton w linii z lewa na prawo. Oczywiście wahadło wykonuje cały czas ruchy obrotowe. Yy, nie ma znaczenia, jeśli yy, wahadło nabierze ruchów obrotowych, to prowadząc nawet w prostej linii, wahadło będzie cały czas podążało z ruchami w prawo i regulowały stan energetyczny krwi. Następnie kości stawy. Tutaj mi yy, regulacja jest w porządku, czyli promieniowanie jest w porządku. Yy, tkanka tłuszczowa jest w porządku. No, yy, pytanie jest dlaczego, skoro jest problem z sercem, dlaczego my zaczynamy od dołu po prostu jechać yy, mięśnie? Yy, no po prostu dlatego, że yy, na całość organizmu mają wpływ wszelkie ruchy energii w wszystkich czakramach i, yy, i w ogóle yy, w organach, czyli dobrze funkcjonujące wszystkie punkty energetyczne, one będą wpływały też na punkt tam, gdzie my myślimy, my mamy problem, ale możemy mieć problem też całkiem gdzie indziej, gdzie w ogóle nawet się nie zastanawiamy nad tym. Dobrze. Następny punkt energii to czakram yy, sakralny. On tutaj jest też osłabiony. I yy, z, mo z mojego doświadczenia yy, yy, lewa nerka, prawa nerka jest dobrze. Yy, czakram sakralny, ten drugi czakram, on ma związek pęcherz moczowy, z, ma często związek właśnie z sercem, ale nie sercem jako organem, tylko z sercem jako czakram. I tutaj śmiem twierdzić, jak dojdziemy do czakramu serca, to będziemy już coś wiedzieli, że często osoby takie emocjonalne, którym czasami no, mamy jakieś sytuacje różne w życiu, ale nie wszystkie są sytuacje takie, że my jesteśmy tak powiedzmy sobie zadowoleni. Ale jeśli coś takiego jest, to mamy część y, osób, które y, potrafią sobie na czakram serca wziąć emocjonalnie jakieś negatywne zdarzenia. Bo y, przy blokowaniu jednego y, sakramu sakralnego on jest połączony z sercem, czyli mamy już tutaj coś, coś tu wychodzi. Dobrze, idziemy dalej. Y, Czakram y, trzeci splotu słonecznego, on działa prawidłowo. Czyli ogólnie on zasila te wszystkie organy wewnętrzne w energię, ale ogólnie to mogę powiedzieć, że są to takie osoby no, lubiane przez towarzystwo, miłe, no, takie, z którymi fajnie się kontakt łapie. No to, to z takie, tak, tak mogę określić. I tutaj pod lewym żebrem mamy organ, to jest śledziona. I tutaj jeśli ten organ się obraca w lewo, to znaczy, że też jest tutaj osłabienie.
Ja to wyreguluję na początku wahadłem, ale no, jedno trzeba wiedzieć, że osoby, które mają osłabienie na śledzionie, to ja sobie teraz to oczyszczę, to, to są takie osoby, które... A powiedz mi, czy ty się często denerwujesz, a jak się denerwujesz, to jak to funkcjonuje?
No jak się denerwuję, to nieraz bardzo się zdenerwuję.
No to tak bym ci,
Staram się nad tym panować, ale nie zawsze mi wychodzi.
no to tak bym powiedział sobie, że musisz sobie taki y, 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 znak stopu zobaczyć przed oczami, bo może być coś, że ktoś się zdenerwuje, ale jak ty się zdenerwujesz, to ty osłabisz sobie nadnercza, ale z y, śledzioni po prostu odpływa y, bardzo duża dawka energii. Wiesz, ja to mogę teraz wyregulować, ale no, pytanie jest, na ile ty mógłbyś się zmienić, żebyś ty sobie po prostu, po prostu ktoś, bo musimy sobie zdać sprawę, że czasami ktoś nas doprowadza do takiego stanu. <clears throat> No, po co, po co ktoś to robi? No po to, żeby dostać y, dawkę energii, a pod ciebie się bardzo fajnie można podłączyć, nie? Pod ciebie można fajnie się naładować. Y, no oczywiście ciebie to osłabi, a, ale ktoś inny, jak się tak to kogoś innego spytasz, żołądek jest w porządku i to cienkie jest w porządku. Jeśli zapytalibyśmy się tej innej osoby, <clears throat> a dlaczego pan tego denerwuje? No ja nie wiem. A jak się pan czuje? A po kłótni to ja się czuję bardzo z nim, a z Tomkiem to już bardzo dobrze, nie? No to trzeba sobie zdać sprawę, że są osoby, które po prostu czerpią z tego korzyści energetyczne, nie? Czyli żeby się po prostu nie dać tutaj y, podebrać, tylko powiedzieć sobie, że y, no, ja się mogę zdenerwować, ja mogę nakrzyczeć, ja mogę coś, ale ja za to zapłacę, nie? Czyli, czyli to tutaj w tym, w tym kierunku. No, musimy po prostu zmienić, po prostu przemyśleć sobie to, przeanalizować i powiedzieć sobie, kurde, no do tej pory to ja tak funkcjonowałem, ale jeśli zaczynam mieć jakieś problemy na sercu, to ja już muszę sobie to odpuścić, bo to nie funkcjonuje u mnie, nie? Czyli po prostu totalna zmiana. Dobra. I teraz przechodzimy sobie nad serce. No i tutaj, no, y, wahadło nie wykonuje ruchów, nie? Czyli problem z sercem, on się zaczyna już na wysokości czakramu, czyli między lewą i prawą klatką, w środku klatki piersiowej. Tam się zaczął problem, czyli mamy tutaj za dużo jakichś negatywnych emocji. No ogólnie rzadkość u mężczyzn, bo y, mężczyźni powiedzmy tak w osiemdziesięciu procentach to tak jak z lewej strony coś usłyszał, to z prawej to przepuścił. Kobiety mają coś takiego, że one słyszą i biorą na serce i tam zostawiają. No i tutaj mamy, no, y, musimy powiedzieć, osiemdziesiąt procent mężczyzn jednak inaczej funkcjonuje, z lewej na prawej. Ale mamy te dwadzieścia procent mężczyzn, które funkcjonuje w ten sposób, że no coś się wydarza i on to jako obciążnik na serce bierze. I w tym momencie, jeśli zatrzymany jest ten czakram, yy, sprawdzimy sobie lewe płuco, to yy, jeśli on jest przyblokowany, to znaczy, że on będzie za mało energii zasilał płuca, ale tu są dobre. I jeśli popatrzymy na ruchy yy, obrotowe serca, to za mało energii idzie na Serce, czyli po prostu no, serce jest nie, niedoodżywione, nieodżywione, ona ma za mało prądu, żeby sobie tak funkcjonować. Jeśli to trwa jakiś tam, powiedzmy, czas niedługi, to nie ma problemu, ale jeśli ten proces już trwa y, przez jakieś lata, no to nagle y, y, mamy jakiś problem, pytam się, a skąd to się wzięło, nie? No, <laughs> no, no, no tak to jest, nie? Możemy tutaj teraz podłagować, no to ja co powiem ze swojej strony, żeby po prostu zrewidować, przemyśleć wszystkie sprawy, wyrzucić, powiedzieć sobie, dobra, zamykam książkę, otwieram nowy rozdział yy, i tyle, bo to mi nic zdrowotnie, yy, że tak powiem, nie daje, yy, wręcz przeciwnie. Czakram gardła, on tutaj działa dobrze. To tutaj nie wiem, co ty robisz zawodowo, ale y, powiem tak, że y, jeśli chodzi o kompetencje, to co ty robisz zawodowo, to musi u ciebie y, funkcjonować, y, bo ten czakram działa dobrze, nie? Czyli nie wiem, czy masz stres w pracy, czy, czy, czy nie wiem, co robisz zawodowo, ale co byś nie robił, czy to są zajęcia domowe, czy to jest organizacja, czy to jest kierowanie, czy tego, to, y, to powiem ci, że, że jesteś pewnie dobry w tym, co robisz, bo to mi mówi ruch energii. Dobrze, idziemy dalej. Czakram trzeciego oka jest też dobrzy, dobry. Lekkie tutaj osłabienie mam na lewym oku i na prawym. I czakram koronny, te no, inteligencja, intuicja i tak dalej, no to też super to wszystko u Ciebie funkcjonuje. Teraz rozprowadzam całą energię po wszystkich czakramach i meridianach. I w tym momencie włączam muzykę, użyję dzisiaj muzyki z serii Uzdrawianie kamertonami. To jest taka płyta, którą też oczywiście poleciłbym do, do pracy z regulacją czakramów. I ta płyta, ona będzie nam dawała impulsy cały czas do poprawnej pracy czakramów, bo na tym się skupmy, że poprawna praca wszystkich czakramów, ona spowoduje coś takiego, że wszystkie organy dostają więcej prądu, więcej energii, więcej siły. I tam będą wydane rozkazy, żeby organizm z takiej fazy uśpienia, odpoczynku, żeby on się wziął po prostu do pracy, nie? Dobrze. I w tym momencie ja sobie uaktywniam kamerton, takie coś, i on jest synchronizowany dokładnie z muzyką, czyli dokładnie w tonacji C, i to kieruję w kierunku czakramu i daję to do słuchania.
Na tej, y, muzyka jest dokładnie y, zsynchronizowana, czyli dokładnie w tej samej tonacji. Tam y, są też y, kamertony nagrane y, i ogólnie ja gram na gitarze w tym całym projekcie. Następnie przełączam muzykę na czakram splotu słonecznego, dźwięk D i dajemy to wszystko do słuchania. Dźwięk E to czakram splotu słonecznego. Oczywiście y, najlepszą opcją jest y, no oczywiście y, taka terapia na żywo u mnie, ale no jeśli y, mieszkamy od siebie powiedzmy sobie tysiąc kilometrów, no nie zawsze jest to możliwe, nie? I teraz ten właśnie czakram y, serca, czyli dźwięk F w muzyce. Muzyka w tonacji G, czyli na wzmocnienie czakramu gardła. Oczywiście są dwie szkoły, które mówią, że skoro czakram działa poprawnie, to po co go jeszcze dostrajać, nie? No, mi wyszło co innego, że jednak y, znajdujemy kilka osłabionych y, czakramów, może być to jeden, dwa, trzy, ale y, ja dostrajam zawsze wszystkie. I tak wyszło, żeby po prostu czakramy nabrały jednej wspólnej, tej samej prędkości obrotowej, nie? Czyli prędkości, z którą będą pobierały energię i dalej oczywiście zasilały przyporządkowane do czakramu organy. No i tak, tak wychodzi tutaj w tej terapii, którą ja tutaj proponuję, ale oczywiście szkół jest dużo i różne rzeczy są proponowane. No ja robię to, co u mnie funkcjonuje, także to w ten sposób. Już jesteśmy przy czakramie siódmym, tym koronnym. I muzyka numer osiem to jest taka muzyka na zamknięcie pola energii. I tutaj wzdłuż całej aury i na koniec będzie uziemnienie. Ja sobie tutaj dotykam takiego yy, drewna, które stoi na ziemi. Yy, w tym momencie zmieniam jeszcze płytę. To jest płyta na energię, oczyszczająca płyta na yy, pobudzenie, oczyszczenie w ogóle yy, ruchów energii wokół yy, ciała.
Yy, I tą płytę w tym momencie yy, włączymy. I pierwszy utwór to jest yy, tonacja C. I tutaj synchronizujemy jeszcze dwie półkule mózgowe i dwoma dźwiękami C dookoła mózgu. Tu chodzi o komunikację między lewą a prawą półkulą mózgową. Teraz zastosuję dwa dźwięki C i G. Oczywiście wszystko to, co ja robię, są terapeuci oczywiście, którzy podważają to, że to nie działa, że dźwięk kamertonów może działać no oczywiście na metr trzydzieści, ale tutaj chodzi o regulację pola aury, czyli pola energii, które znajduje się nad ciałem fizycznym. I my tutaj właśnie w tym kierunku prowadzimy terapię, żeby doprowadzić pole energii, które znajduje się nad ciałem fizycznym. I tu odległość nam nie będzie grała żadnej roli, bo my wyregulujemy całą energetykę, która znajduje się nad ciałem fizycznym. I dopiero ta energetyka poprawnie funkcjonująca, ona będzie wpływała na poprawne przepływy energii właśnie w ciele fizycznym, czyli możemy mieć takie, powiedzmy sobie, opóźnienie y, dzień, dwa, zanim to wszystko zacznie y, działać, nie? Czyli po terapii możemy mieć takie uczucie, że no, czasami się możemy czuć jak po wypiciu jednego piwa, może być, ale tak y, następny dzień, następne dwa dni dopiero już y, te pole energii zaczyna pracować na całe ciało. W tym momencie użyję jeszcze taki kamerton O M i on ma bezpośredni wpływ na y, właśnie y, stan serca i kamertonem O M dostrajamy tak z boku, czyli tutaj od, od, od ramienia y, w kierunku serca i możemy też od dołu, od kierunku wątroby w kierunku serca. Jedyne, co nie możemy robić, to uaktywniony kamerton stawiać bezpośrednio na sercu. Tego robić nie powinniśmy, ponieważ yy, serce jest energetycznie za bardzo delikatne. To jest za subtelny organ, żeby sobie można było, yy, że tak powiem, bezpośrednio yy, kamerton yy, kierować widełkami w kierunku z góry, w kierunku serca, dlatego my tego nie robimy, nie polecamy, ale yy, okazuje się, że kierując tak od boku, od ramienia yy, tą wibrację, to yy, serce yy, zaczyna yy, łapać te pozytywne wibracje i yy, no, no i w to w ten sposób.
Czyli jest to kamerton O M, który my tutaj sobie do tego wykorzystamy. Oczywiście muzyka, którą słyszymy, jest też w tonacji O M, czyli to jest tonacja Cis, utwór numer dwa i trzy, i tak w ten sposób możemy sobie zasilić, wzmocnić, pobudzić serce do, do poprawnej pracy. Ok, po takim zasileniu możemy włączyć teraz muzykę na utwór numer sześć i to jest yy, muzyka w tonacji G i mamy jeszcze taki zestaw Energia dwa i tutaj pokierujemy po całej aurze. Oczywiście muzyka też jest zsynchronizowana z tym zestawem. A kamertony są w tonacji tercji i kwinty. I w kierunku serca mogę jeszcze wysłać wibrację z kamertonu. On jest zrobiony z czystego złota i ten kamerton ma tak delikatne wibracje, że tym kamertonem możemy sobie tak troszkę jeszcze popieścić tutaj, połagodzić tutaj ruchy energii w okolicach serca, ale żadnym innym kamertonem nie powinniśmy tak tego robić, ale jeśli chodzi o kamerton, który jest zrobiony z czystego złota i też możemy jeszcze poprawić trochę energetykę na wysokości wzroku, to takie coś oczywiście możemy tutaj wykonać. I na koniec mogę jeszcze na aurę nałożyć y, wibracje z wahadła Mer Isis, y, które nam zabezpieczą pole energii aury, żeby żadne negatywne wibracje się tam nie dostawały. I zakończę całą terapię y, wahadłem z diamentami. Tam są takie y, czyste diamenty, y, surowe, o taka surówka. One są w sumie, nie, nawet się nie błyszczą, są w takim, takim kolorze szarym, to są to, no, takie ziarenka malutkie diamentów, ale y, do pracy z energiami y, się nadają oczywiście. Dobrze, i w tym momencie po tym wszystkim ja sobie sprawdzę jeszcze raz stan energetyczny, yy, najpierw radiestezyjny, czy ten kolor yy, czerwony już go w tym momencie nie ma, czy mamy już taki neutralny yy, niebieski. No ogólnie yy, osiemdziesiąt procent ludzi promieniuje tym niebieskim, a dwadzieścia procent to albo jest bardzo dobrze, albo jest bardzo źle. O, to tak, tak to mniej więcej funkcjonuje. I jaki jest stan energii w tym momencie?
dziewięćdziesiąt cztery procent, dziewięćdziesiąt pięć procent nie, dziewięćdziesiąt cztery procent. Dobrze. Czy jakieś w międzyczasie odczucia, coś, coś trafiłem w jakieś, jakieś punkty zapalne, czy, czy jakie jest odczucie u Ciebie?
No coś może od serca poczułem, nie powiem.
Aha, dobrze. Słuchaj, w tym momencie yy, kończymy to wszystko. Yy, odczekujemy sobie dzień, dwa i potem yy, porozmawiamy, zobaczymy, co się w międzyczasie wydarzyło. Jeśli możesz sobie na przykład zapisywać swoje odczucia, że co było, co, by, co było w czasie, co było po, jakie zauważyłeś zmiany, ewentualnie możesz zapisywać, żebyśmy wiedzieli coś więcej. Dobrze, ja na razie pozdrawiam i do usłyszenia, będziemy w kontakcie. Cześć.